Wściekłam się ostatnio, aż mi para poszła uszami. Przygotowuję właśnie kurs i webinar na temat porządkowania zdjęć i czytam ankiety kobiet. Więc jak w kolejnej z rzędu ankiecie przeczytałam, że kobiety mają nieporządek w zdjęciach, bo są leniwe, to mnie trafiło. Może od razu powiedzieć, że wszystkie jesteśmy leniwe buły, co? Bo tak zupełnie szczerze, jeszcze nigdy w życiu nie spotkałam leniwej kobiety. Owszem, spotkałam mnóstwo przepracowanych, takich, które mają za dużo obowiązków, martwią się wszystkim i mają mnóstwo do zrobienia. Więc może przestańmy tak o sobie myśleć, bo każda z nas robi dużo i tyle, ile daje radę. Hmm? A jeśli Cię interesuje mój webinar, który będzie bezpłatny na temat porządkowania zdjęć i paru jeszcze ciekawych rzeczy, albo mój kurs na temat porządkowania zdjęć, który przeprowadzi prawdziwą rewolucję w tym, co masz na telefonie, obserwuj mnie i sprawdzaj, kiedy dam znać, że jestem gotowa z zapisami.